Cześć! Dzisiaj mam dla Was drugą porcję newsów z listopada. Powinno ich być trzy, ale w ostatnich dniach tyle się działo, że będzie ich dużo, dużo więcej, więc lecimy z nimi na szybkości. Pierwszy news. Decathlon wchodzi do Pro Touru ze swoimi rowerami. Oni już tam byli parę lat temu, ale teraz wchodzą na grubo. Dwa nowe rowery Van Rysel Aerolite R C C szosowy i time trialowy do ścigania się na czas X C R. Będą to maszyny, na których będzie się ścigał team Decathlon A G dwa R Mondiale bodajże. I, e, co więcej, sto rowerów, replik tych rowerów teamowych wybrani klienci Decathlona będą mogli kupić. No to jest dość ciekawe, bo takie rowery skonfigurowane na najwyższych grupach Dura-Ace'a wymagają mm, specyficznej obsługi serwisowej, trochę trzeba się nad tym znać. Punkty Decathlona nie są przygotowane do serwisowania takich rowerów, nie są też wyposażone w odpowiednie części i narzędzia, a obsługa nie jest przeszkolona z tego produktu. Jakby im brakowało szkoleń, to jestem tutaj. E, także no to będzie ciekawe wyzwanie na rynku, e, żeby markę masową dźwignąć do tego poziomu premium, ale może to być bardzo ciekawy case. Na przykład sklep stacjonarny Centrum Rowerowego też jest taką, e, próbą i takim case'em, gdzie marka sprzedająca masowo duże ilości produktów otworzyła sklep, w którym spora część asortymentu to są droższe maszyny i gdzie też trzeba iść w górę z obsługą. I to jest ciekawe, bo do sklepu stacjonarnego, który sprzedaje w cenach internetowych, nie zawierających obsługi, przychodzi klient, który tej obsługi oczekuje. No i tutaj pojawia się problem kosztów, e, oczekiwań i możliwości. Także podobnie wydaje mi się, że będzie z Decathlonem, do którego mają trafić zresztą nie tylko te teamowe rowery po pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale też jakieś ich tańsze wersje, zaczynające się bodajże od dwudziestu tysięcy. Jak będą takie rowery do testów czy do recenzji, to będziemy sprawdzać szczegóły. Ale mnie dużo bardziej elektryzuje inna marka, która też z rowerami wchodzi do Pro Touru, do teamu Total Energy. Jest to marka Enve. Na kanale co jakiś czas przewijają się produkty Enve w najwyższej jakości komponenty, głównie karbonowe, takie jak kierownice czy koła, ale mają też bardzo fajne opony, koszyczki na bidon, inne pierdoły w swojej ofercie. Zmienił się dystrybutor Enve, było o tym w poprzednich newsach, a teraz duże boom, bo przepiękne, dopracowane rowery Enve wchodzą do Pro Touru, właśnie do teamu Total Energy i to na pewno będę śledził z równym zainteresowaniem co rowery Decathlona, mimo że skala tych dwóch zjawisk jest zupełnie inna jak deskorolka i autobus. A jak jesteśmy przy Total Energy, to trzeci news, którym powinniśmy już kończyć, a to dopiero połowa newsów za dzisiaj. Maciej Bodnar, który kończył karierę, jeżeli dobrze pamiętam, właśnie w teamie Total Energy. W międzyczasie ścigał się między innymi w Liquigasie, w Tinkoffie, w Borze. Był kolarzem zawodowym od dwa tysiące siódmego roku i właśnie w wieku lat trzydziestu ośmiu skończył swoją karierę. W międzyczasie zdążył wygrać etapy Tour de France, Tour de Pologne, ośmiokrotnie być mistrzem Polski w jeździe na czas. Zdaje się, że ostatnio przegrał z Kwiatkiem i był drugi o jakąś sekundę, czy dosłownie o błysk szprychy, jak to mawiają. Startował również w polskiej ekipie w Ponferradzie, tam gdzie Michał Kwiatkowski zdobył Mistrzostwo Świata. Startował w polskiej ekipie na igrzyskach w Rio de Janeiro, tam gdzie Majka zdobył srebrny medal. Także kawał porządnego, bardzo sympatycznego, solidnego polskiego kolarza, no, który udaje się już na zasłużoną emeryturę. Polskie kolarstwo ma ciężko, polscy kolarze mają ciężko, ale trzymamy kciuki za to, żeby pojawili się godni następcy naszych odchodzących już na zasłużoną emeryturę mistrzów. Kolejny news, na tym tle nudny. Shimano wypuściło sto piątkę mechaniczną dwunastorzędową. Wstępnie chyba było założenie, że taka grupa się nie pojawi, a może miała się pojawić. Tak czy siak wchodzi mechaniczna sto piątka. Na kanale jest film o elektrycznej sto piątce i o jej chorobach wieku dziecięcego, chociaż grupa w sumie udana. Lecimy dalej, też jak przyślą grupę na testy, to będziemy się nad nią bardziej modlić. Cervelo wchodzi z gravelem. O tyle jest to ciekawy news, że zdaje się jest to pierwszy e-gravel, e-szosa w ofercie Cervelo i co ciekawe, przez zmianę położenia osi przedniej i tylnej można zmienić geometrię tego roweru właśnie z gravelowego na szosowy, podobnie jak Rondo w swoim gravelu też oferuje taką opcję zmiany właśnie kąta widelca i zmiany charakterystyki roweru. Cervelo, marka bardzo ciekawa, na pewno w dwa tysiące dwudziestym czwartym będę chciał kilka tych rowerów wziąć do ręki, może coś dla Was z nimi porobić, pokazać, zbudować. Ale to też newsik techniczny. Lecimy dalej. Kolejny news, moje ulubione newsy pod tytułem UOKiK dopieprzył kolejnej firmie z branży. Tym razem dostało się Scottowi. Tak naprawdę to, no nie powiem, że jest mi przykro, chociaż akurat Scotta szkoda, bo to mały polski dystrybutor obsługuje od bardzo, bardzo wielu lat. Marka przez to może wolniej się rozwija, ale za to jakoś tam stabilnie sobie na tym rynku radzi. No i dostało im się akurat za ograniczanie konkurencyjności poprzez zakaz wysyłania rowerów do klientów. No i to jest ciekawe, bo gdyby przejrzeć, tutaj w ogóle z tego, co czytałem w mediach, było przeszukanie w centrali Scotta, więc gdyby takie same przeszukania w komputerach zrobić u innych dużych dystrybutorów, chociażby jak Specialized czy Trek, z którymi handlowałem, więc wiem od zaplecza, jak to wyglądało, to oni też dostaliby kary za ustalanie poziomów cenowych, za ograniczanie dostępu do towaru dealerom, za ograniczanie regionów handlu i konkurencyjności tych dealerów, za wiele, wiele praktyk, które naruszają pewnie nie tylko zapisy U O K I K u, ale też przy okazji pewnie zasady prawa handlowego albo w ogóle karnego. Także myślę, że tu możemy oczekiwać, że kolejne firmy z branży prędzej lub później dostaną po łapach. Czy to dobrze, czy niedobrze? Ja, jak wiecie, już nieraz mówiłem, że uważam, że pewne formy regulacji na rynku rowerowym powinny funkcjonować, bo jednak rower to nie młotek i tutaj troszeczkę więcej potrzeba technologii i obsługi, żeby dobrze taki rower klientowi sprzedać, zaczynając od doboru rozmiaru przez późniejszą, czy typu roweru, przez późniejszą obsługę serwisową, reklamacyjną, opiekę nad tym klientem i tak dalej. I doprowadzanie do sytuacji, kiedy duże ilości rowerów wyjeżdżają do klientów nieprzygotowane w zaniżonych cenach przez punkty wysyłkowo e, jakieś takie garażowe, moim zdaniem nie jest zdrowe ani dla branży, ani korzystne dla klientów, ani korzystne dla producentów. No ale oczywiście branża i świat uregulują to sobie sami, zdecydują, jak ma być szczęśliwie. Ja już w tym pociągu nie jadę, więc mnie to tak do końca nie obchodzi, jak to się skończy. A ja swoje rowery potrafię sobie naprawić sam i wiem, skąd je tanio załatwić, w razie czego. Chociaż myślę, że do końca życia nie dam rady zajeździć tego wszystkiego, co się gdzieś tam przewija w tle. I na koniec news, też taki trochę ironiczno, smutno, humorystyczny, mianowicie bracia Szczepaniakowie, chyba tak się odmienia to nazwisko, zostali zamknięci, to są polscy przełajowcy. Jeden z nich zresztą miał chyba aferę dopingową gdzieś tam w swoim życiu. I tutaj ten news o tyle mnie mocno zainteresował, że przewija się w nim wypożyczalnia rowerów Sunshine Bike na Majorce. A to fajne miejsce na emeryturę i jeżeli ta wypożyczalnia została zlikwidowana, to może to jest moment, kiedy powinienem tam wyemigrować. No więc e, zarzuty są takie, że kierowanie grupą przestępczą i udział w grupie przestępczej obrabowującej w Niemczech tiry, między innymi z rowerów, ale też asortyment został poszerzony o telewizory, jakieś zestawy zabawek i tak dalej.
Towarów w sumie zatrzymano ponad tam około setki rowerów, z tego co podają media, i e, drugie tyle właśnie telewizorów, zabawek na łączną kwotę dwieście tysięcy euro. No tutaj też sprawa pewnie będzie rozwojowa, bo o ile się nie mylę, to w Polsce też jest sklep przynależny do całego tego biznesu, rowery na Majorce. No na pewno nie wszystkie pochodziły z kradzieży, więc też pewnie były kupowane. Tam zdaje się w wypożyczalni były Gianty, z kolei trafiło na innego molocha, który nomen omen chyba jeszcze nie dostał kary od polskiego U O K I K u, także jest w kolejce. I no tam zapewne są właśnie i jakieś sprzedane te rowery, pewnie są na fakturach terminowych, także może się tam znowu też zagotować. To zaiste jest ciekawa branża. A zresztą kto tam z Was kupował trenażery Wahoo na Black Weeku, to pewnie mógł się przekonać, że różne dziwne rzeczy się tutaj wydarzają. I tym miłym akcentem kończę przydługie newsy za listopad. Mam nadzieję, że w grudniu przed świętami trochę zwolnimy i newsy będą znowu miały tylko trzy newsy co dwa tygodnie. Dzięki. Możecie zadawać pytania, to wrzucę je do pytań za listopad, które już niebawem, i do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!